Mój letni samochód, część czwarta. Tym razem mam lepszy pomysł w ogóle niż ostatnio. Ostatnimi czasy zauważyłem coś dosyć ciekawego, kurwa, w okolicy. A tą ciekawą rzeczą jest łódka. Zobacz, czy w ogóle mogę nią pływać. Jezu, ta gra z każdą minutą, w której w niej siedzę, staje się coraz bardziej niepokojąca, nie? Czy ja się mogę spodziewać, że gdzieś w tamtym kierunku jest to miasto? Driving mode. Dobra, jak to wygląda. Gear select. Co jest? <laughs> Nie mam to ciągnąć. No dawaj. Odpalisz. Ty masz w ogóle paliwo? Masz paliwo, dobra. Czyli ja po prostu nie umiem ciebie odpalać. Jak się odpala łódkę? Let's go! Odpal to raz, a porządnie, proszę. O! Ty, udało się. Jedynka. Ty, paj, płynę normalnie. Jak to zapierdala! Let's go! Obudził się we mnie karpiarz. Ale ta woda jest taka pierdolona, czy co z nią jest nie tak? Czy ona ma takie odbicia dzikie? Nie ma tutaj żadnych krakenów w tej grze, mam nadzieję. Bo to już by była kurwa przesada. Co jest na tamtej wyspie? <gasps> Tak, tam mam płynąć. Ale najpierw popłynę na tą wysepkę do, na, tego na środku. Zobaczę, do czego mnie to w ogóle zaprowadzi. Tu powinny teraz lecieć szanty, nie? Żegnajcie nam dziś hiszpańskie dziewczyny, żegnajcie nam dziś marzenia ze snów. Nie, nie pamiętam dalej, jak było. Jakaś hacienda na środku jeziora normalnie. Ty, co ja tu zastanę? Wsteczny, o, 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 o. Dobra, no i wysiadamy stąd na razie wstępnie. Gdzie my jesteśmy? Grilla normalnie tutaj mają, prawie jak na majówce. To i to i do zapisywania jest. Tym razem kurwa zapiszę grę, obiecuję. A, a jest opcja niewychodzenia do menu? Dobra, co jeżeli to jest jakaś chata takiego totalnie niesamowitego mordercy? Co tak robi? Coś zapierdala chyba. O co chodzi, ty? Ale jedzie. Ty, to mój chyba stary na rybach. Ej, zatrzymał się. To źle? Martwi mnie, że mnie obserwuje, skurwysyn. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Co? Fireworksy? Ty, ale to jest jakiś aparat. To co jeżeli ona jest odpalona? Nie, nie chciałem tego zrobić, kurwa, no chuj, dobra, już przepadł. Nie wiem, ja się boję, że odpierdalam jakiś illegal shit totalnie teraz. Z wiaderko. Wiaderko to mnie nie obchodzi. Sauna fińska. A da się ją jakoś odpalić, czy... Nie wiem, nie wiem jak się z tego korzysta. Płoń. Panie i panowie, co złego to nie ja. Pi. Zapierdalamy dalej. <laughs> To ja mogę zrobić z pełną torbą fajerwerek. Czy ja je aktualnie ukradłem illegal totalnie? Czy ja już zrobiłem coś bardziej illegal niż większość community Illegal Night? O Boże, jest już naprawdę źle. Ile paliwa marnuję na takiego tripa? Dobra, trochę marnuję. O, a dobra, to jest to miasteczko. Ty, tu jest boisko normalnie. Dzieciaki, to ja Lewandowski, chodźcie tu. Ale, ale, ale leci piła, ale leci. Nie mogę szybciej biegać, jestem sparaliżowany. A pierdolę, Messi po udarze. O, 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 o! O kurwa, co się wydarzyło? Ty, co jest? Nie, ja nie chcę umierać. Dobra. Jezus Maria, to było, to było przerażające. Lewandowski Space Program, tego jeszcze nie było. Słyszałeś kiedyś o tym, żeby Ekstraklasa wysyłała kibiców w kosmos? Kompletnie nie wiem, gdzie co jest w tym mieście. To może być problematyczne na dłuższą metę. Maluch? Nie! No co jest? On odjebał! Co się wydarzyło? Jak mi wypierdolił z tego malucha? Co się dzieje? Gdzie ja jestem? A busiarz się zatrzyma? Nie, busiarz też nie! Ole wielki chłop. Lottery ticket? Jakie numerki bierzemy?
Fajnie, mam swój ticket loteryjny. Jaki jest dzisiaj dzień? Mega big win! Dobra, koniec automatów na dzisiaj. Czas kupić coś pożytecznego. Może w końcu na przykład skrzynka piwa. Co by się jeszcze tu przydało kupić? O, koncentrat soku. Pasek do silnika. Akumulator. Olej fil... O, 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 kurwa, ty będziemy mieli wszystko chyba, żeby Satsumę zbudować. Kawa? Skasuj mi kawę. Coś jeszcze mogę kupić? Takich bardziej potrzebnych do życia rzeczy? Na przykład, nie no, baterie to nie. Ile tam już wyszło? O kurwa, dobra. Co to jest? Super, pięknie. Kupiłem kurwa tonę niepotrzebnych rzeczy. Ma pan może reklamówkę? A, reszty kurwa nie... No, no to chuj. Dziękuję ci za biznes i kooperację, chłopie. Wezmę na razie tylko paczkę z zakupami. Czy ktoś mi to rozkradnie? Nie wiem. Ja nie wiem, czy w ogóle to się uda. Dobra, ale pierwszy raz w tej grze udało mi się wywalić kasę na coś. To już druga reklamówka. Ty, a co jest w tych domkach? One są takie... No, takie dla picu są, no dobra. Co wydaje takie dźwięki? A tu ludzie gadają. Co tu się dzieje, panowie? Gdzie ja trafiłem? Mogę się dosiąść? Dobra. O, daj mi kurwa kofeinę. Dzięki, o. Ledwo się tym napiłem, kolego. Szota wody mi dawaj. Zdrowie twoje, twojej rodziny, twojej córki, o ile jakąś masz. A dawaj jeszcze szota wody. Leci samolocik i do przodu. O! Ty jeszcze sobie kupimy kiełbasę z frytami. Poszedł normalnie ją przygotować. Odgrzewa to w mikrofali chłop normalnie na zapleczu. Co jest? Ty, ale pato, mogę wejść na sklep. Mogę wyjść przez sklep. No ale daj mi przejść. Strasznie mi się pić chce. Dawaj piwo.
Ei helvetti, osallistunko minä johonkin rikokseen?
Teraz umrę z pragnienia, nie? Może to nie być najlepszy outcome tej sytuacji. Dobra, widzę, że piwo dosyć skutecznie gasi pragnienie. Widzisz, pytanie nie polega na tym, ile mogę zaabsorbować alkoholu, ale jak szybko. O, jeszcze pa paczka fajek. Podlady takie parszywe muszą być, no. Idealnie. Let's go. Nie, nie ten przycisk. Nie, nie chciałem ci nalać do lokalu. Przepraszam. Przepraszam. Nie no, przestań. Ja już nie mogę przestać. No chuj. O, no, zdarza się najlepszym. Ale wezmę sobie ze sobą skrzynię piwa tym razem. Teraz jest perfekcyjnie. Gdzie ten kościół jest teraz? W którą stronę? Skrzynia piwa, fajka w łapie. W niedzielę do kościoła człapie. W sumie to jest poniedziałek. Ta gra jest perfekcyjna. Stres zszedł do zera. Głodny nie jestem. Jestem brudny, ale to zaraz się umyjemy, wrócimy do domu. Kurwa, mamy problem. Muszę popchnąć łódź. No dawaj, popchnij, popchnij ją proszę, no. Tam gdzieś chłop na łódce pływa, widzę go. Dawaj, dajesz. Tarcza. Liczę na to, że się w pewnym momencie uda. Naprawdę. Chciałbym wrócić, kurwa, do domu. Dopóki coś widać. Nie no, nie da się tej łodzi jakoś, kurwa, popchnąć. Skur... No znowu znalazłem się w jakiejś totalnie, kurwa, z dupy sytuacji. No i się na mieliznę wjebałem już chyba, kurwa, na amen, nie? Trzeba wziąć piwo i poczekać na autobus. Albo lepiej, trzeba wziąć całą kratę piwa.
I przyjadę tutaj traktorem. Tylko lepiej, jak ja się dostanę teraz do domu. Nie wierzę, że za skrzynię piwa ktoś mnie nie podwiezie, nie? Mogę nocować w kościele? W sumie nigdy tam nie byłem. Panie proboszczu! Nie, on ma mnie w dupie. Nie obudziły ich nawet czyszczące butelki. Autobus to jest. Panie autobusiarz, panie autobusiarz, ja już idę. Zajebałem w drzewo, ale jestem nieopodal. Dobra, udało się chyba. Jest, jesteśmy. Tylko wezmę akumulator i już jedziemy. Perfekcyjnie. Jestem gotowy, no. Panie, panie busiarz, każę dominację. Przecież on jest szeroki, nie ma miejsca.
Tässä bussissa ei kaljaa
I co mi zrobisz, co? Zostałem busiarzem. Ale ty masz sportowe buty, chłopie. A, kurwa, wypraszasz mnie z busu. Z busika swojego mnie wypraszasz.
Tää linja, tää linja ei liiku mihinkään niin.
Oj, będę rzucał w ciebie butelkami. Nieuprzejmy pan bardzo. Oj, paj, od razu ruszył beze mnie. Jest noc, moja postać na czterech kawach. Ja szczam na loppę. Coś jedzie. Coś jedzie. Pan autobusiarz, pan autobusiarz podjechał. Nie pamiętasz mnie, panie autobusiarz, nie?
Joo.
Jaki milutki teraz. Spoko, ja tylko rzeczy zabieram.
Moro.
Dobra, let's go. Co on robi? Aha, robi nawrotę kompletną. Dobra, jakiś chłop mi na YouTubie napisał kilka rad w ogóle i dowiedziałem się właśnie, że gość z parasolem, u którego byłem, skupuje domowej roboty alkohol. I że ten samochód, w którym są szerszenie, muszę zanurzyć w wodzie, ale tylko ten samochód, tak żeby traktora nie zanurzać. Dobra, dzięki za rady. Pierdolę, ja nie wiem, czy ja nie przejechałem tego, co mnie interesowało. Ty, to jest łoś chyba. Dziki zwierz jakiś szalony. Ty, ja nie wiedziałem, że takie rzeczy są w tej grze normalnie. Co tam dają? Nie wiem, że to tu? O kurwa, ty, jak on skręcił normalnie na prawo. Nie no, ale że tu? Myślałem, że on gdzieś tak bardziej na najbliższym przystanku, a nie w środku, kurwa, lasu. Przy pana, tu z zakupami, kurwa. Tego nie mogę podnieść. O, to nieźle. Akumulator niech tu leży. Mogłem to zostawić, kurwa, pod sklepem.
No niin, joo.
Jedź dalej, kolego, ja sobie poradzę z tym piwem. Zabrał moje itemy i pojechał. Trudno. Dobra, pójdziemy wzdłuż tej drogi. Może do czegoś mnie to, kurwa, zaprowadzi. Zaraz się okaże, że totalnie to nie jest to miejsce. Jestem jeszcze bardziej w dupie niż myślałem. O, wszedłem w drzewo mordą. Ała. Kurwa, i jestem teraz w Loppe. Czyli jestem znowu u tego mechanika. A to oznacza, że zrobiłem prawie całe kółko. Nie no, psycha mi siada na środku drogi, absolutnie. A pierdolę, może ktoś się zjawi prędzej czy później. Co ja mam ze sobą zrobić na środku, kurwa, rozdroża? Nie wiem, w którą stronę nawet iść. Moja postać jest już tak zmęczona, że ja pieprzę. Nie no dobra, na dzisiaj to jest koniec tego. Znowu coś spierdoliłem konkretnie. <laughs> Muszę nauczyć grać w tą grę. No co mogę powiedzieć, no, no nie.